Najgorsze dla nas, a zwłaszcza dla Europy Zachodniej, dla krajów takich jak Francja, Wielka Brytania, mentalnie Europa nie jest w ogóle na to gotowa, ale po drugie, w przyspieszonym tempie, w bardzo przyspieszonym tempie, my musimy policzyć naszą siłę. I o ile gospodarczo to jest dość proste, o tyle właśnie w obszarze bezpieczeństwa my jesteśmy zdecydowanie zapóźnieni. To samo w nowych technologiach, jesteśmy zapóźnieni. Tymczasem Amerykanie teraz idą ławą, bo to wszystko mają. I my bez Amerykanów dziś, jakbyśmy tak mieli od zaraz się rozstać, taki gwałtowny rozwód, no to nie jesteśmy w pełni na to gotowi. Potrzebujemy czasu. Dlatego wszyscy wiedzą, że nic ważniejszego nie można dzisiaj zrobić, niż rozmawiać z Amerykanami, niż jeździć do ludzi Trumpa, do Partii Republikańskiej, do Kongresu, do Trumpa osobiście, wszystkimi możliwymi kanałami, którymi się można do nich dostać, żeby rozmawiać, żeby oni widzieli, że Europa, że źle ocenili, że jest zdecydowanie więcej zalet w tym, żeby z Europą być, dealować, żeby ją traktować poważnie, niż żeby się ustawić do nas plecami. Bo pamiętajcie Państwo, że my nie wiemy dokładnie też, co Amerykanie chcą zrobić. Skoro my jesteśmy terenem rozgrywki i nas się nie pytają, no to decyzje dotyczące miejsca tej Europy i w ogóle podziału też wpływów ewentualnie nie są w naszych rękach.